Cześć, jestem Marcin Kuciński i właśnie miałem prelekcję o krótkich formatach wideo, o tym, jak sobie je można ustrukturyzować, jak robię to ja, jak to wygląda, jeśli chodzi o testowanie różne, różnych metod i eksperymentowanie, oraz też porozmawialiśmy sobie o moich projektach, ale też i o, o tym, jak można to dostosować do, do konkretnych na przykład zadań u siebie, jeśli chodzi o freelancing, czy też jeśli chodzi o po prostu swoją markę osobistą. Dałem kilka przykładów i, i też porozmawialiśmy sobie z publiką, więc e, e, na tym polegała moja prelekcja. Ja kręcę wideo, krótkie formaty, e, jestem w internecie jako Marcin Kuciński. E, możecie też mnie znać z vloga sześć cztery sześć, nagrywałem wiele materiałów z parku trampolin, ale też i realizuję projekty dla takich firm jak Red Bull, czy, czy Bank P K O S A, czy na przykład dla Szwajcarii, które bardzo lubię i, i też dzieją się już od wielu lat i, i też, tak też się rozwijałem. O tym też mówiłem w swojej prelekcji. Bardzo e, takie niestandardowe moim zdaniem podejście do tego mam, bo ja uważam, że takim ciekawym form, ciekawą formą motywacji jest, jest taka motywacja zewnętrzna, kiedy na przykład inwestujemy w jakiś konkretny sprzęt. Na przykładzie, o którym właśnie opowiadałem, było to u mnie zainwestowanie w MacBooka po tym, jak zepsuł mi się mój komputer, na którym grałem, co od razu spowodowało, że bardziej się musiałem zajmować rzeczami kreatywnymi, mniej grałem. Czy na przykład kiedy kupiłem kamerę z wymienną optyką i przerzuciłem się z GoPro i z telefonu. I tak naprawdę ta motywacja trochę wynikała z tego, że hej, mam już kamerę, która nagrywa świetne, świetnej jakości materiały, czemu miałbym robić z nią słabe materiały? Trzeba do niej dorosnąć, trzeba tak naprawdę dorosnąć tymi kwalifikacjami do tego sprzętu, który mamy. Um, I to jest taki, można powiedzieć, niestandardowy rodzaj motywacji, który bardzo dobrze u mnie działał. Później jak się przesiadłem na przykład na, na kamerę Sony już pełnoklatkową, no to świetnie to właśnie jakby mi gdzieś zapaliło lampki do tego, żeby kurczę, muszę panować nad ekspozycją, muszę już panować, żeby to wszystko było ostre. Mam różne obiektywy, więc fajnie to było dostosować i też doświetlać na przykład plan. Um, także to jest jedna z rodzajów motywacji, którą lubię. Drugą z rodzaju, drugi element, jak się motywować, to moim zdaniem um, oprócz tego, że testujemy na swoich materiałach e, różne metody i e, po prostu chcemy tworzyć coś, co nas interesuje, bo podkręca e, czy, czy po prostu co nas ciekawi, to e, ja na własnej skórze często to testuję w domu, a później od razu realizuję z kimś. Czyli em, Proponuję jakiejś firmie dany konkretny materiał, który właśnie już mam przetestowany, mam już trakcję pokazaną też na TikToku, czy może go zrealizujemy. Umawiam się z jakimś konkretną osobą, influencerem, celebrytą, sportowcem, żeby zrealizować ten materiał. I nawet jakby nie zawsze to są oczywiście projekty, które są z budżetem, tylko wychodzę z własnej inicjatywy. I to jest jakby takie idealne trochę połączenie tego, żeby dać sobie taką pewną, pewnego rodzaju presję, no bo jednak umawiamy się z kimś, że damy mu fajny materiał, albo że nagramy coś, albo że zrealizujemy jakiś konkretny plan, czy dostarczymy coś, ale z drugiej strony, jeżeli to nie jest projekt o budżecie, czy z jakimiś konkretnymi ramami umowy, no to możemy też wtedy mieć taką wolność kreatywną. Nie jesteśmy ograniczeni przez jakieś zewnętrzne czynniki czy wymagania. Ale jednak jest ten taki rodzaj pchania do przodu, że no warto byłoby nie zawieść osoby, z którą współdziałamy, e, albo też warto nie zawieść osoby, e, które nas śledzą, więc jakby to też jest fajny motyw, że jeżeli ja już coś ogłaszam konkretnego, no to chcę i jest ta zewnętrzna motywacja do tego, żeby wydać to, opublikować i podzielić się z tym z publiką. Prawdopodobnie byłby to iPhone, e, przez to, że jest e, bardzo mały, mogę go wszędzie naładować, mogę wszędzie tak naprawdę go zabrać. E, ma fajne obiektywy, jakość e, dobrą, jako że podróż dookoła świata raczej dzieje się na zewnątrz, więc e, zakładam, że tutaj e, dałby radę pod względem właśnie e, matrycy. I też bardzo często teraz zaczynam używać go w takich e, sytuacjach właśnie nie na planach zdjęciowych, ale w takich sytuacjach, gdzie nagrywam coś dla siebie, gdzie realizuję jakieś materiały, które nie wymagają tego, żebym miał pełną kontrolę obrazka, ale żebym miał fajne, ładne wideo. E, Tym bardziej, że na przykład więcej nagrywam w pionie e, i jest to fajnie też związane z projektem, którym będę niedługo e, ogłaszał i wydawał, e, więc, więc tak, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeżeli miałbym jednak uzyskać dużo lepszą jakość i mieć pełną kontrolę nad obrazkiem, no to byłoby to e, moje ukochane A siedem R pięć e, z Sony. E, jeśli chodzi o obiektyw, e, to jeden, czy, czy dwa, czy trzy, ile? Jeden obiektyw. E, no to prawdopodobnie bym się zdecydował na dwadzieścia cztery siedemdziesiąt G Mastera albo szesnaście trzydzieści pięć, które posiadam, które bardzo lubię. I szesnaście trzydzieści pięć uważam, że jest świetne, bo będzie szerokie, wszystko się zmieści, będzie dobra też stabilizacja z nim związana. Fajne jest pod względem vlogowania, ale też można świetną jakość uzyskać. Super jest też do zdjęć takich właśnie typowo, jeśli chodzi o podróże.
A do tego, jako że A siedem R pięć ma matrycę sześćdziesiąt megapikseli, no to mogę sobie włączyć ten tryb przybliżony super trzydzieści pięć milimetrów, więc mieć tą, można powiedzieć, matrycę skropowaną e, i przy okazji mieć ogniskową typu pięćdziesiąt pięć milimetrów w przeliczeniu, co już daje fajny tak naprawdę portretowy obrazek i możliwości e, właśnie uzyskania różnych efektów, e, jeżeli bym chciał coś właśnie więcej nagrywać, także w skrócie iPhone, którego mam w kieszeni, albo A siedem R pięć, którego mam w plecaku. To zależy, czy będę mógł plecak mieć ze sobą właśnie. To jest <laughs> dobry przykład tutaj i porównanie. Takie wydarzenia są potrzebne z wielu względów. Ehm, oprócz tego, że można się zainspirować, można posłuchać, porozmawiać z różnymi innymi twórcami, em, przetestować sprzęt. Em, to tak naprawdę lubię właśnie, jak te wydarzenia trochę nas tak pchają do tego, żeby się zmotywować do, e, do tworzenia. Jeżeli mamy na przykład jakieś e, z tyłu głowy też plany zakupowe, no to od razu możemy to w rzeczywistości zweryfikować. Zobaczcie, czy ten obiektyw nie jest za ciężki, czy ten obiektyw nie jest za e, drogi, czy tak naprawdę to jest to, co, czego chcemy, czy ten obrazek, który możemy sobie, jak widziałem na stanowisku Sony Polska, wszystko przetestować, zobaczyć w warunkach fajnych, no to jest dużo lepsze niż na przykład bazowanie e, opinii o ergonomii e, z recenzji, no bo każdy ma inne dłonie na przykład. A tutaj możemy właśnie podnieść, zobaczyć, pobawić się tym, a przy okazji porozmawiać z ekspertami czy innymi osobami, jak to e, funkcjonuje, więc tak, jakby bez zarzutów. Też jak z tego co widzę, chociaż miałem na razie tylko swoją prelekcję i ten wywiad, e, to, to ten, to wszystko jest fajnie zorganizowane, e, jest dużo osób. Ja się bardzo cieszę, że na moim wystąpieniu było naprawdę dużo osób o różnej demografii i osób dużo starszych ode mnie, i osób młodszych, i trochę osób, które znają mnie z mojej twórczości, i trochę osób, które mnie dopiero wtedy poznały. Także bardzo się cieszę. Wydarzenie, mam nadzieję, że będzie częściej, może też i w Warszawie. Zapraszam serdecznie, jakby tutaj było możliwość, będę miał trochę wtedy bliżej, ale tak, oby, oby więcej, oby częściej, bo, bo jest to fajna okazja do tego, żeby trochę też może i przyspieszyć swoją karierę, albo jakieś decyzje, albo się po prostu zainspirować i zmienić rodzaj kontentu na short video marketing, jeśli chodzi o, o tworzenie treści do internetu.